Czas na wielki powrót programu Hotel Paradise. Gdy konkurencja postanowiła odpocząć z formatem Love Island. Wyspa Miłości, to T V N nie zwalnia tempa i prezentuje dziewiątą edycję Hotelu Paradise. Nowa edycja i nowe zasady. Sprawdźcie, co wydarzyło się w jednym odcinku Hotelu Paradise dziewięć, nowe zasady Hotelu Paradise. Za nami pierwszy odcinek programu Hotel Paradise dziewięć. Po raz pierwszy w historii uczestnicy hotelu zostali sparowani na samym starcie, nie mieli kompletnie wpływu na to, w jakiej parze się znajdą. Było to dla nich spore zaskoczenie. Podejrzewamy, że dla widzów również. To będzie dla wszystkich ciekawy sprawdzian. W tej edycji Hotelu Paradise będą możliwe powroty wyeliminowanych osób, ale będą musieli spełnić jeden warunek, o ich być albo nie być w hotelu zadecyduje pojedynek pomiędzy tymi, którzy w programie pozostali. Udział w rywalizacji będzie się wiązać z nieodwracalnymi skutkami, ktoś wróci, ale ktoś inny będzie musiał odejść. Kim są uczestnicy Hotelu Paradise dziewięć? Jako pierwszego poznaliśmy trzydziestoletniego Andrzeja, który jest ekonomistą. Jego pasje to wspinaczka i lekkoatletyka. Kocha muzykę, koncerty i potrafi sporo zgadnąć po pierwszej nutce. W związku idzie na kompromisy, ale nie jest pantoflem. Maja ma dwadzieścia sześć lat i skończyła studia prawnicze. Chciałaby się zakochać, lubi silnych mężczyzn i chce być traktowana jak księżniczka. Jest romantyczką, która lubi być zdobywana. Wszystko dlatego, że jest niepewna siebie. Z kolei Karol ma dwadzieścia cztery lata i lubi adrenalinę. Nic dziwnego, że prowadzi klub sportowy. Sam siebie uważa za świra i lowelasa, który jest wybredny. Julia ma dwadzieścia trzy lata i mieszka w Krakowie. Gra na gitarze, interesuje się aktorstwem oraz tańcem. Studiowała ekonomię i finanse w Wielkiej Brytanii i pasjonuje się geopolityką. dwudziestodwuletni Leon pochodzi z Gdyni i może namieszać w tej edycji. Studiuje nawigację morską i jest typem zdobywcy.
Z drugiej strony, lubi być zdobywany. Czy któraś z pań skradnie jego serduszko? Kuba ma dwadzieścia trzy lata i pochodzi z Mińska Mazowieckiego. Studiuje dietetykę, ale to właśnie sport gra w jego życiu pierwsze skrzypce. Jest trenerem personalnym oraz prowadzi zajęcia sportowe. Anastazja ma dwadzieścia jeden lat i pochodzi z Poznania. Studiuje marketing, ale to fotomodeling jest jej prawdziwym powołaniem. Błyski fleszy napędzają ją energią. Przez wiele lat trenowała karate, ale teraz to flirtem posługuje się jak sztuką walki. I tę broń zamierza wykorzystać w hotelu. Alicja Wacławik ma dwadzieścia pięć lat i pochodzi z Katowic. Studiuje dietetykę i pracuje jako rejestratorka medyczna oraz trenerka personalna. Jej misją jest zarażanie innych zdrowym stylem życia. Jako ostatnia, dość niespodziewanie, w programie pojawiła się dwudziestoletnia Ola, która sama siebie określiła mistrzynią przypału. Kilku panów jej wpadło w oko. Zadaniem Oli było stworzenie dwóch nowych par w programie. Oj, namiesza.